Cześć, cześć, witam SnowRunnerzyści, z tej strony oczywiście RizRox, tak jak macie tutaj w niku. <laughs> Słuchajcie, przejazd czterdziestu ciężarówek, czyli wszystkich ciężarówek w SnowRunner zrobiłem w Michigan. I pierwsza to moja jedna z ulubionych, Taiga sześćdziesiąt cztery trzydzieści sześć. To jest pierwszy te przejazd tą trasą i słuchajcie, brałem najlepsze silniki do wszystkich skrzynie terenowe. No i jak były opony błotne, to opony błotne, jak terenowe, do, to, do terenowe. Zresztą przy każdej ciężarówce będę mówił, co brałem. No i w przypadku Taigi, jako że ma napęd na wszystkie koła i blokadę dyferencjału zawsze włączoną, to jechałem na automacie. No bo troszeczkę szybciej jest na automacie, to jest przewaga tych pojazdów, które mają zawsze włączoną blokadę dyferencjału i napęd na wszystkie koła. I słuchajcie, Taiga sobie całkiem, całkiem nieźle radzi. Na razie trzydzieści siedem sekund. Yy, niezły przejazd. Bardzo lubię tą ciężarówkę, zresztą to jest dobra ciężarówka. Od razu powiem wam, że przejazdy są zrobione randomowo, czyli nie ustawiałem po kolei najlepszych, najgorszych. Chociaż tak jak wybrałem je z garażu, to tak mm, troszkę może się wydawać, bo powiem wam, że no tutaj brałem po kolei jak leci, czyli to, co ostatnio jeździłem, to brałem z garażu. No i powiem wam, nie dziwne, dlaczego te pojazdy się w pierwszej dziesiątce pojawią, bo film tutaj będzie podzielony na, na cztery. Dobra, słuchajcie, pierwszy. Minuta dwanaście sekund dla Taigi, prawie trzynaście, minuta dwanaście. Słuchajcie, Voron D pięćdziesiąt trzy dwieście trzydzieści trzy, drugi przejazd tą trasą. Dlaczego jest napisany drugi przejazd? Bo nie resetowałem mapy. Nie resetowałem mapy, czyli kolejny zostaną po pierwszym przejeździe, po drugim, po trzecim i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, więc te kolejny będą cały czas troszkę większe. Czy ma to wpływ na osiągi ciężarówek? No niekoniecznie, bo następne pojazdy będą też szybsze, które będą jechać, będą też wolniejsze, będą też dużo wolniejsze, ale może jakiś wpływ ma. Powiem wam, że musiałbym zrobić testy, na przykład tej trasy, przejechać trasę dziesięć razy, na przykład A N K i, czy Woronem, bądź jakąkolwiek ciężarówką i sprawdzić, czy dziesiąty przejazd będzie tak samo szybki jak pierwszy, ale to kiedyś zrobię, to kiedyś zrobię, czy, czy rozjechanie gruntu ma wpływ, to będzie dość ważne i istotne w fazie czwartej, jak wejdzie tryb trudny. Ale dobra, słuchajcie, Voron świetnie sobie radzi, zobaczcie, minuta, minuta pięć, bardzo dobry wynik Vorona, bardzo dobry, też na, ma napęd na wszystkie koła, też ma blokadę dyferencjału. Słuchajcie, kolejny Voron, Voron A E czterdzieści trzy osiemdziesiąt, trzeci przejazd tą trasą. No i dobra, słuchajcie, Voron tutaj też ma napęd na wszystkie koła, blokada jest, skrzynia terenowa, więc na automacie mu tylko klikałem, zobaczcie, tu ma trzeci bieg. Za chwilę się trochę zakopię, to mu kliknę sprzęgło o teraz, żeby wskoczył na jedynkę.
No i słuchajcie, jak robiłem te przejazdy, to moim celem było przejechać jak najszybciej tą trasę i żeby to zrobić, wybierałem opcję dla ciężarówek, które mają napęd na wszystkie koła i blokadę dyferencjału zawsze włączoną, jechałem na automacie, żeby było szybciej. Ale pojazdy, pojazdy, którym trzeba włączyć blokadę dyferencjału na niskich biegach, to jechałem na niskiej skrzyni biegów w plusie, no bo uważam, że z włączoną blokadą dyferencjału będzie szybciej niż na automacie. Chociaż powiem wam tutaj tak zdradzę, że w kolejnych filmach się pojawi Royal i Royal bez blokady dyferencjału pojechał całkiem nieźle. Całkiem nieźle. Świetna ciężarówka, to będzie świetny... Ja cały czas uważam, że Royal na, na fazę tą czwartą, gdzie będzie tryb trudny, to będzie bardzo dobry pojazd. No i słuchajcie, Woron tutaj, ten Woron akurat troszeczkę sobie już tutaj nie daje tak dobrze rady, jak poprzedni Woron i, i, A N, i Taiga, ale słuchajcie, no czas w granicy minuty czterdziestu, tak, tak mi się wydaje, że w granicach czterdziestu będzie minuta czterdzieści dwa może? Zaraz zobaczymy. To jest całkiem niezły wynik moim zdaniem. No jeszcze o drzewo. czterdzieści dwa, trzy, czterdzieści trzy, minuta czterdzieści trzy dla Worona, całkiem spoko. Słuchajcie, Monstrum Kolop siedemdziesiąt cztery, siedemset sześćdziesiąt, czwarty przejazd. No i słuchajcie, to jest offroadowy monstrum. On dostał w, w Kanadzie podwyższone podwozie, aktywne podwozie. Możecie jechać na niskim, ale ja i tak zawsze w Kanadzie dawałem aktywne do góry i zobaczcie, że prześwit jest dość spory. Jadę tutaj, zobaczcie, wcisnąłem, czwarty bieg już z automatu leci, piąty bieg i on naprawdę jedzie, jedzie. No teraz tutaj przeskok na jedynkę, bo tu jest też takie gorsze miejsce trochę. No i Woron wróć i Kolop daje radę, naprawdę daje radę. Znaczy daje radę. osiem opon błotnych gość posiada, aktywne teraz zawieszenie wyższe, skrzynia terenowa. No słuchajcie, no to jest rewelacyjna ciężarówka do ciągnięcia naprawdę ciężkich ładunków, wielkich przyczep. Naprawdę jedna z moich ulubionych ciężarówek się zrobiła. Kiedyś nie lubiłem, nawet chciałem go w recenzji zjechać. No niestety promień skrętu ma jeszcze trochę słaby. Chciałem go zjechać w recenzji, ale sobie nim pojeździłem i jest bardzo łatwy w prowadzeniu. I po teraz aktywnym zawieszeniu to rewelacja. Minuta osiem, jak na razie najlepszy wynik, minuta osiem. Słuchajcie, A N K M K trzydzieści osiem, piąty przejazd, moja ulubiona A N K. Chociaż ja tutaj do tego testu założyłem jej opony błotne od Taigi, bo ona te opony dostała w update'cie trzecim, nie, w drugim update'cie właśnie w Kanadzie.
I najwyższe zawieszenie, ale powiem wam, że ja jednak bardzo lubię ją jeździć na tym standardowym zawieszeniu fabrycznym i na tych oponach, które są od niej, od Tajgi. I no jak ja ją sobie zdobędę na trybie trudnym, to po prostu będę sobie jeździł tak stok, w stokowej konfiguracji. No i tu powiem wam, że troszeczkę tak ma troszeczkę tak problemy, troszkę się tak jakby w tych, z tymi oponami tak one się troszkę ślizgają, mimo że na pierwszym, no ale tak, minuta, już w tym miejscu minuta, zaraz będzie, to nie jest zły czas, mi się wydaje, że jest minuta czterdzieści, minuta pięćdziesiąt może. To jest w każdym razie ciężarówka, która ma blokadę dyferencjału i napęd na wszystkie koła zawsze włączone, więc jadę tutaj na automacie, kolobem też na automacie jechałem. Jest to ciężarówka bardzo przyjemna w prowadzeniu, ale wywrotna, trzeba uważać na to. No, A N K jest wywrotna, ale jest świetna, wygląd jej w ogóle jest wspaniały, silnik rewelacyjnie chodzi. Jakby ją, jakby miała większy bak paliwa, to po prostu moja ulubiona w SnowRunnerze, ale no zobaczcie, wynik, wynik całkiem niezły. Minuta, minuta trzydzieści sześć, bardzo dobry wynik, bardzo dobry wynik. I słuchajcie, Dan dziewięćdziesiąt sześć trzysta dwadzieścia i to będzie, słuchajcie, dla was, zresztą dla mnie też było lekkie zaskoczenie. Dan jest bardzo dobrą ciężarówką, ma niezłe spalanie, ale ma bardzo nisko środek ciężkości, więc wydaje się, że przez wielkie błota ma, będzie miał problemy. I to jest prawda, na bardzo głębokich błotach ma problemy, ale tutaj jest dość takie błoto, no jest dość błoto takie sprawiające problemy, ale nie jest bardzo głębokie. I Dan na swoich oponach błotnych bardzo dobrze sobie daje radę. Zobaczcie, w tym miejscu A N K miała minutę, on ma dwadzieścia sekund lepszy wynik. Słuchajcie, Dan mnie bardzo miło zas-, zaskoczył, mimo że to jest szósty przejazd, to naprawdę bardzo, bardzo miło mnie yy, zaskoczył. No i słuchajcie, dojeżdżamy już, dojeżdżamy, dojeżdżamy. I jeszcze, no niestety, promień skrętu ma słaby. To wychodzi w tym teście. W tym teście przejazdu po błotku wychodzi. Wychodzi niestety, że promień skrętu, fa-, w ogóle fajne miejsce wybrałem, bo nie dość, że w-, minuta, minuta dziesięć, bardzo dobry wynik. Yy, zaraz wrócę do mojego wątku. K R S pięćdziesiąt osiem, yy, Bandit, siódmy przejazd. Na oponach oczywiście od Tajgi błotnych, pojazd, który dostaliśmy w fazie drugiej w Kanadzie. Yy, I słuchajcie, yy, wychodzi wszystko, wychodzi jak sobie pojazdy radzą w błocie, jaki mają promień skrętów. Trasa moim zdaniem jest bardzo dobrze dobrana i trasa jest w Michigan. W Michigan na pierwszej mapie, więc sami jak zaczynacie SnowRunnera, możecie sobie tą trasę sprawdzić. Niedaleko garażu, tak prawdę mówiąc. Kawałek trzeba od garażu odjechać, ale niedaleko. Słuchajcie, Bandyta Bardzo wywrotny, ale przyjemny pojazd, przez to, że ma bagażnik i ma nie, tam części naprawcze, koła zamienne, paliwo. Troszkę nie jest fajne, że ma sto pięćdziesiąt litrów w baku, bo, no, bo jak podjeżdżamy na stację, możemy tylko ten bak dotankować, a nie możemy karnistrów załadować. Chociaż nie, czekajcie, to na stacji chyba można. Nie można z innej ciężarówki sobie ich dotankować. No i zobaczmy teraz, minuta w tym miejscu, czyli wynik może być bardzo podobny do A N K. I na to wychodzi, że będzie bardzo podobny do A N K. Minuta piętnaście już tutaj. No i osiem opon. W zasadzie wiecie co, mi się wydawało, że te osiem opon zrobi lepszą robotę. Ale i tak wynik jest całkiem, całkiem. Minuta trzydzieści? Minuta trzydzieści. Minuta trzydzieści dla bandyty. Dobra, słuchajcie, Azow czterdzieści dwa dwadzieścia Antarctic, pojazd, który no nie można go znaleźć na mapie, trzeba go kupić. Ja tutaj jadę na yy, niskiej skrzyni biegów w plusie, bo musiałem włączyć blokadę dyferencjału. Yy, I słuchajcie, yy, wydaje się, że będzie wolniej, bo niski bieg w plusie jest wolniejszy od automatu, ale zobaczcie, co ten pojazd wyprawia. On po prostu zasuwa cały czas. Wielkie błotne opony, olbrzymie błotne opony. To jest jeden z dwóch lodołamaczy. Nim jak wpadniecie pod lód, to spokojnie wyjedziecie. Drugi taki pojazd to Caterpillar. Zobaczcie, w tym miejscu trzydzieści pięć, trzydzieści. No słuchajcie, no A N K miała minutę, więc słuchajcie, on tutaj świetny wynik zrobi. Naprawdę zrobi świetny wynik, tylko ja tutaj jadąc musiałem tak wycyrklować, żeby trafić między te drzewa, bo on ma inny sposób skręcania. Skręca mu się rama, a nie koła, więc troszeczkę czasami ten, te skręcanie dłużej trwa, no ale zobaczcie wynik, minuta, no rewelacja, po prostu świetny, świetny, offroadowo w błocie rewelacja. International Paystar pięćdziesiąt siedemdziesiąt i dziewiąty przejazd, słuchajcie, dziewiąty przejazd. Film o czterdziestu ciężarówkach ze SnowRunnera podzieliłem na cztery filmy i to jest dziewiąty przejazd, po nim będzie dycha i to będzie na tyle, jeżeli chodzi o pierwszy film z tych przejazdów. I słuchajcie, International, no ja nim nie jeżdżę, tak prawdę mówiąc, bo zobaczcie, on ma dwieście czterdzieści litrów, na pierwsze mapy jest ok, ale tutaj już powoli zaczynają się pojazdy, którymi rzadziej jeżdżę na live'ie albo nawet wcale nie jeżdżę. A jak jeżdżę, nie no, Internationalem jecha, jeździłem chyba trzy razy na live'ie, więc No tu wychodzi dlaczego. Chociaż do tego momentu czas ma bardzo dobry. Mimo że zobaczcie, to jest dziewiąty przejazd po tym błotku, tu się już taka rowy robią, to i tak zobaczcie, ma przejazd bardzo porównywalny do A N K czasowo. Bo zobaczcie, w tym miejscu minuta, a N K też miała tu minutę. Więc offroadowo International nie jest taki zły. Tu by trzeba było zwrócić jeszcze uwagę na jego spalanie dziesięć jedenaście litrów. Yy, ale i tak ma czterdzieści litrów więcej od A N K, więc słuchajcie, no... Założę się, że są fani tego pojazdu. Założę się, założę się, że są osoby, które lubią nim jeździć. No i zobaczcie, minuta trzydzieści, minuta trzydzieści dwa, minuta trzydzieści dwa. Bardzo dobry wynik, bardzo dobry wynik. Pacific P dwanaście na automacie, bo można włączyć mu A W D i blokadę dyferencjału. I jemu akurat zamiast błotnych opon wybrałem opony terenowe, bo on na błotnych oponach ma cienkie te opony i po prostu on ma takie same opony jak International, a na tych błotnych te z tyłu osiem opon robi naprawdę robotę i on tu na automacie, patrzcie, na czwartym biegu jedzie. Ale za chwilę sobie spadnie, ale i tak do tej pory dwadzieścia trzydzieści sekund. Na razie bardzo dobry wynik ma. Słuchajcie, w tym pierwszym filmie, z tej krótkiej serii czterech filmów o przejeździe i testach ciężarówek w błocie, takim niby wyścigu, w zasadzie, słuchajcie, jeszcze nie wymyśliłem, jak nazwać tą serię, ale może nazwę Błotny Rejs albo coś w tym stylu. W każdym razie zaraz jak skończę nagrywać, to wymyślę, ale w tym błotnym takim wyścigu ciężarówek to jest niezły wynik. Niezły wynik. Dobra, słuchajcie, to jest dziesiąty przejazd. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał i do zobaczenia w następnych. Z tej strony RizRox i jeszcze tylko zobaczymy czas. Minuta jedenaście, bardzo dobry wynik.